Siemanko widzowie, z tej strony Nina Roblox, a w dzisiejszym odcinku będziemy zamieniać się w burgera w Bloxburgu. Jeśli spodoba Wam się filmik, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I zaczynajmy. Wpierw musimy pójść do takiego dużego burgera. Nie będzie łatwo go znaleźć, bo jest tutaj bardzo dużo drzew burgerowych, bo to jest ogólnie update. Update na 1 kwietnia, a wiecie, co wtedy jest? Prima Aprilis. <clears throat> Dobrze, tutaj jest ten wielki burger. Trzeba kliknąć Eat. O, jestem teraz bardzo pięknym burgerem. I turned myself into a burger, Tom, czyli zmieniłam się w burgera, Tom. I'm burger mięcia, czyli jestem burgerem mięcia. Potem, gdzie to było? To, a dobra, pamiętam. To było gdzieś, gdzie jest ta góra? O, tu jest. Bo pod tym mostem, to chyba tutaj było? O tak, tutaj są liście. I trzeba kliknąć take. I teraz jestem też liściem. A kolejnym miejscem, w które pójdziemy, będzie camping. Znaczy, no po prostu to takie coś, gdzie jest ognisko. No ognisko, kemping, czy tam... O, ktoś tam też jedzie samochodem. Widzę pośród tego burgerowego lasu. Gdzie to jest? Bo mam nadzieję, że ten samochód w ogóle jedzie w dobrą stronę. Chyba tutaj był ten kemping. Czy nie? Nie, to nie tu. Albo tu? Tak, to tu. Dobra, widzowie. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że możemy jeszcze bardziej stać się burgerem. A to jest najlepsza rzecz. Jaka?
No, jaka może spotkać burgera? A więc teraz pójdziemy na plażę, bo na plaży jest kolejny składnik burgera. Nie zgadniecie jaki. Ser. Tam będzie ser. <clears throat> Ser, który pomoże nam stać się burgerem. A jak będziemy burgerem, to będziemy mogli trollować ludzi, widzowie. No, niech ten samochód szybciej jedzie. Mam najszybszy samochód w grze za 200 tysięcy pieniążków, a on nawet nie umie jeździć szybko. No, znaczy, on jest za normalne pieniążki, nie za Bloxbursy, bo Bloxbursy są zbyt drogie. I gdzie to było ten plaster sera? Trzeba biec. O, tu też ktoś szuka. Ej, człowieku, powiedz mi, gdzie jest ser. Gdzie jest ser? A dobra, tu jest ser. Mniam, mniam. Ser. Wrrr, wrum. Tak samo jak zrobi mój samochód za chwilę wrum, wrum. W kolejne miejsce. Kolejne to będą <clears throat> pomidory chyba. I z tego co pamiętam, to widziałam je w tym. W Bloxburg Gym, czyli na siłowni. Bo gym to po angielsku siłownia. O, nawet soczki tu są. <clears throat> No czemu nie mogę jechać? To jest jakieś zablokowane? Nie wiem. O, tu są pomidory. Widzicie, widzowie? O, idealnie. Teraz trzeba jechać do obserwatorium tego. To raczej jest muzeum. To takie tam na tej górze. O, ten samochód. Ten samochód sobie nie poradzi na tej górze. Bo te samochody głupie nie umieją się wspinać. Pyk, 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 pyk. Zostawię go tak na początku.
Pyk, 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 pyk. Gdzie jest to muzeum w ogóle? Ech, szkoda, że nie wzięłam motoru. W ogóle czemu tak pada deszcz? Powinno być wesoło. Jest prima aprilis. I Wielkanoc przy okazji. Ech, szkoda, że trzeba też tą cebulkę brać. To jest idealny cheeseburger. Chociaż nie, bez sałaty lepiej by było. O, mięsko, ser i w sumie to czemu tu jest pomidor? Czy... Nie, to się nie robi z pomidorami. Co tam jest? Tam jest ketchup chyba. W normalnych cheeseburgerach. O, dobra, tutaj widzę. Nie schowasz się, cebulko. Hehe. Dobrze. O, co to? Luneta? Zobaczymy, widzowie, czy to są jakieś easter eggi z lunetą. Bo ja widziałam, że ta luneta ma w sobie easter egga, dzięki któremu można kliknąć usę. Co to jest? Ja myślałam, że to będzie o wiele lepsze. A to w dodatku taka jakość okropna. Dobrze, widzowie. Zanim zespawnuje nam się auto, to musimy szybko tam dobiec. Jak się... A dobra, tak się szybciej biega. Pyk, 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 pyk. Gdzie jest mój samochód? Whee! O i whee! Teraz co? Pójdziemy po bardzo ważny składnik. A mianowicie góra naszego burgera, bo taki burger bez tego, bez bułki na górze, to jest zwykła kanapka i to w dodatku jednochlebowa. O, i widzicie, to jest bardzo wyjątkowa bułka, bo ona pozwoli nam się stać burgerem i trollować ludzi. Pyk! Widzicie, widzowie, co mam? Burger Hunt Trophy. Ale teraz zobaczymy, czy są tu jacyś ludzie, których można potrolować. Oczywiście będziemy jechać na motorze. Motorze takim fajnym, czarnym motorze. Tutaj przy okazji Czy tam ludzie nie robią w roku? I czy nie są też burgerami? Bo jedna osoba też poszła pewnie trollować ludzi, bo stała się burgerem, bo widziałam, jak na plaży tam jest burgerem. Okej, widzowie. Wiecie, co to oznacza? Motor. Tak jest lepiej, bo widać, że jestem burgerem. Co to za... A, już myślałam, że to taki kwadrat po prostu. A to zwyczajny dom. O, trzeba shift lockiem sprawdzić, co ta osoba tu ma. Co ona ma na tym obrazie? Jakieś nudne coś. Ja myślałam, że to naprawdę będzie ciekawy dom. Chociaż czy to wygląda na ciekawe? No tak. O, <gasps> tu jest! Haha, jestem burgerem! Dobra, włamuję im się do domu. Czy mogę się włamać do domu jako burger? Chyba tak. Ale trzeba zrobić seed. Tak pyk. Się shift lockiem zbugować. O dobra, jestem burgerem. <laughs> Siemanko, ludzie. Jestem burgerem i nie zjecie mnie. O, uciekają przede mną. Hehe. A w sumie to, czy mogę zatańczyć? Tu, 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 tu. No co za... Co za mały zgredek. Dobrze, widzowie. Jeśli spodobał Wam się odcinek z bycia burgerem w Bloxburgu, to napiszcie komentarz, dajcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Pa, pa!